Siemaneczko ziomale, jestem Steve Spider. To jest pierwszy odcinek z Akinatora. Okej, także no wiecie, co to jest Akinator pewnie z innych kanałów. Także wiem, też wiem, nie było mnie wciul długo, dlatego że miałem nawalone lekcjami, w dodatku no po prostu nawalonymi lekcjami miałem i teraz zbliżają się wakacje, będę miał więcej czasu na nagrywanie dla was. Także już znacie powód, dlaczego mnie tak długo nie było. Że kogo pierwszego odgadnę? Chcę, będę chciał, żeby Akinator odgadł. Mam pomysł. To będzie wieżyczka z portala. Rozumiem. Okej, czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać naprawdę istniała? Nie. Czy twoja postać nosi buty? <laughs> Nie. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Chyba tak. Czy twoja postać ma ogon? Nie. Czy twoja... Nie, nie jestem związana z F N A F-em. Czy twoja postać ma oboje oczu? Nie. Wieżyczka ma z portala dwójki ma jedno. Rozumiem. Czy twoja postać jest widzialna? Tak. Czy twoja postać europejskiego kraju? Nie. Czy twoja postać... Nie. Jest na ogonach? Nie. Czy jest zła? Tak. Czy twoja postać ma tylko jedno oko? Tak. Czy twoja postać pochodzi z serialu telewizyjnego dla dzieci? Nie. Eee! Co to jest za reklamowanie filmów? Robotem? Tak. Twoja postać, która konstruuje maszyny? Nie. Czy twoja postać jest związana z grą FIFA? Nie. Twoja postać ma nos? Nie. Czy twoja postać ma mechaniczną rękę? Nie. Czy twoja postać brała udział w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie? Nie. Tak. <clears throat> Z gry Team Fortress dwa? Nie. Czy twoja postać była na Księżycu? Nie. Czy twoja postać ma mechaniczne ręce? Czyli to, co się wysuwa, to można nazwać mechanicznymi rękoma? Chyba tak. Myślę o... Wiem, kogo masz na myśli, ale nie jest... Wiem, kogo masz na myśli, ale nie jest to temat dla dzieci.
What? What the fuck? Okej, zagraj jeszcze raz. <clears throat> Dobra, skoro nie odgadł, to Anakina z Gwiezdnych Wojen. Zareklamowałam film. Eh. Okej, dobra, to za, za Anakina po prostu. Skywalkera. Nie. Postać nosi buty, tak. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Nie, Ahsoka to nie jest. Mieczem? Tak. Czy twoja postać ma czarne włosy? Nie. Twoja postać jeździ konno? Nie. Czy twoja postać Leży of Legends? Nie. Jest oh, fuck. Czy twoja postać nosi maskę? Dartha Vadera zrobimy. Myślę o... Kurde! Tak. Bo cię widzisz, jak kurwa! Okej, okay, jeszcze raz. Prawdziwa? Nie. Teraz Anakina. Czy buty tak? Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. No ja wiem, no, nie. Czy posiada broń? Tak. Czy twoja postać walczy mieczem? Tak. Czy twoja postać jest dziką? To nie. Specjalna moc? Tak. Jest moja tak. Nosi maskę? Nie. Nie. Postać jest... Stała się zła? Tak. Czy twoja postać jest zakochana w kimś w filmie, w którym występuje? Tak. O. Fuck! Hmm. Akinator, no kurde, muszę go pokonać. Tak. To może teraz... Kogo? Five minutes later. Hmm, kogo by tutaj... Six minutes later. Może... Obi-Wana. Obi-Wana, tak, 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 tak będzie dobry pomysł. Nie odgadnę tego. Czy twoja postać naprawdę istniała? Nie. Czy twoja postać nosi buty? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać walczy mieczem? Tak. Czy twoja postać ma specjalną moc? Tak. Tak. Zło, zaś. Jest zło? Nie. Twoja postać ma dwa uprawnienia do publikacji? Nie. Postać nosi broń? Tak. Długie włosy? Nie. Postać jest człowiekiem? Tak. To jest związana z tańcem? Nie. Obi...
O, dobra, teraz ciekawe kogo teraz. Rozumiem. Albo nie, nie, nie Roziego. Rozumiem. Tylko Skywalkera. Rozumiem. Nie. Czy twoja postać nosi buty? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja jedzie konno? Nie. Tak. Mm, postać nosi maskę? Nie. Postać nosi brodę? Nie. Nie. Czy twoja postać stała się zła? Nie. Postać ma się... Kurde, popraw. Twoja postać jest żołnierzem piechoty morskiej U S A? Nie. Twoja postać ma włosy na głowie? Tak. I, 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 i. S K K F. Twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać jest mężczyzną? Tak. Czy twoja postać mieszka w twoim... Żyje w twoim kraju? Jest youtuberem? Tak. Nie. To nie jest żart. Mieszka z rodzicami? Chyba tak. Czy twoja postać gra w Minecraft? Tak. Czy twoja postać ma psa? Chyba tak. Nie. A już tutaj pytasz o Masterczuka, jak mi o S K K F chodzi. Rozumiem. Czy twoja postać mieszka z oboma swoimi rodzicami? Tak. Nie, chyba tak. Ta postać jest żółwiem? Nie, to nie jest Jaś. Jodasiek. Czy... Nie. Ta postać ma siostrę? Nie wiem. Nie, też nie wiem. Postać ukończyła uczelnię wyższą uniwersytet? Nie wiem. Poślubiła gwiazdą? Nie. Postać lubi placki? Nie wiem. Ma... Nie wiem, nie wiem. Jest królem? Nie. Dużo czyta? Nie wiem. I, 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 i. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedno, jeżeli mi się uda, like. Tak. Dobra, teraz może tylko pomyślę. A może, słuchajcie. Akinator słucha. Nastawia uszy. Ale ja tym razem pomyślę, a nie powiem. A, już wiem.
Istniała. Tak, istnieje nadal. Jest mężczyzną? Tak. Graczem komputerowym? Tak. Tak. Nie. Tak. Nie. I, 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 i. O, czas, czas. What the fuck? Cleverbot. Nie udało ci się. Ale to ja udało mi się. Okej, jeszcze jedna postać. Teraz pomyślę. O, tego na pewno nie zgadnę. Dziewczyną? Nie. Twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Twoja postać zna się osobiście? Tak. Czy twoja postać jest zagremiona? Tak. Nie, e, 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 e. Nie. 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 Twoja postać jest psem? Nie. Twoja postać ma związek z kotami? Nie. Misję po prostu. Tak. Czy twoja postać ma dwoje oczu? Nie. Twoja gdzie ma zła? Nie. Twoja postać pije wodę? Nie. Twoja postać ma, ma nogi? Nie. Czy twoja postać chodziła z tobą do szkoły? Nie. Czy twoja postać ma dużo nóg? Nie. Czy twoja postać jest jakkolwiek związana z małpami? Nie. Czy twoja postać zna język japoński? Nie. Czy twoja postać je... ma związek z morzem? Nie. Twoja postać ma cztery nogi? Nie. Czy twoja postać ma bardzo głośny krzyk? Nie. Pisać na dole w komentarzach. W ognia? Nie. No tak. Akinator został obecnie pokonany. Akinatorze, zostałeś pokonany. Chodziło mi, uwaga. No, czas, czas, czas. To o podłogę. Także wiedziałam, że tego nie odgadnię. Także łapka w górę. Ja się żegnam, trzymać się i cześć. Piona.